Z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Do Poznania, polski za Boże, dla ojczyzny ratowania, rzucił się przed morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Bohaterom cześć i chwała! Bohaterom cześć i chwała! Bohaterom cześć i chwała! Bohaterom! I ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Raz złote, czerwoną, hołotę! Raz złote, raz złote, czerwoną, hołotę!
Żydowską hołotę!
Polska, Polska kibolska, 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 Polska. Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Czerwoną hołotę! Raz się raz złote! Czerwoną hołotę! Zamiast liści będą wisieć komuniści, a na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści. Polska to my, Polska to my, a nie Donald i jego psy. Polska to my, Polska to my, a nie Donald i jego psy. Donald ma dole, twój żono balon kibole. Donald ma dole, twój żono balon kibole. Donald ma dole, twój żono balon kibole. Tylko Polska narodowa, nie czerwona, nie tęczowa. Tylko Polska narodowa, nie czerwona, nie tęczowa. Tylko Polska narodowa.
Polacy!
To my, Polacy! To my, to my, Polacy! To my, to my, Polacy! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom!